Pam, pam. Dzień dobry. Trochę odgłosów ogrodni- ogrodowych, że tak powiem, ale dzisiaj ma być o rozśmieszaniu. Chciałem podpowiedzieć Wam, w jaki sposób można samemu sprowokować do śmiechu. Nie do tego, żeby śmiać się ze wszystkiego. To ma być porada, która stworzy warunki do uśmiechnięcia się nawet w sytuacjach, które do tej pory mogły być trochę dołujące. Na czym ma to zachowanie nasze polegać? Ja stosuję na przykład lustro. Lustro, które prowokuje mnie do uśmiechania się dlatego, że nie widzę w lustrze moich mankamentów. Nie chcę. Albo jeżeli je widzę, to mówię, trudno są, ale widzę jakąś iskrę. I tę iskrę możecie zauważyć u siebie wszyscy. Wszyscy mamy jakąś iskrę, która nas może rozweselić. Co to może być? Może być fajny humor, mina. To może być coś w naszej figurze, w naszym ubraniu. To może być zachowanie, zagranie jakiejś postaci. Lustro odzwierciedla nas takimi, jakimi pozwolimy, żeby nas odzwierciedlało. Czyli jeżeli spotkamy się w lustrze ze swoim odbiciem i powiemy, że jest nam miło, to on nam odpowie tym samym. A jeżeli będziemy się ukrywać przed tym i przed lustrem, i przed odbiciem, to niestety nie wejdziemy na ten poziom rozśmieszania się. Mamy też możliwość zagadania do siebie. Proszę Państwa, jeżeli nie mamy wokół siebie jakiejś osoby zaufanej, to kryjemy wszystko w sobie. Natomiast, żeby się e, poczuć śmieszniej, rozśmieszyć się trochę, to warto do siebie pogadać, ale nie na zasadzie, wiesz co, jest mi tak źle, że w ogóle to, to może nic. Tylko odwrotnie. Jeżeli się już potrafimy do siebie uśmiechnąć w lustrze, to zagadać można bardzo ciekawie, śmiesznie, e, parodiując kogoś, na przykład Czesia. Hmm? E, głupio jest gadać tak w powietrze, ale do siebie w lustrze naprawdę można wiele rzeczy w ciekawy i śmieszny sposób powiedzieć. I rozśmieszamy się. Proszę Państwa, śmiech e, jako reakcja organizmu na pewno nie towarzyszy nam wtedy, kiedy brniemy szybko przez różne problemy, kiedy te problemy nam się nawarstwiają, kiedy śpieszymy się. Zatem żyjmy spokojniej i wtedy ten śmiech przyjdzie. Bo lepiej być wolniejszym, ale konstruktywnym i wtedy cieszyć się z tego, co wypracowałem, z tego, co powstało, jak zareagowali na to inni ludzie, bo jest to bardziej, bo jest to lepsze, czy lepiej zrobione. Nie mam już tutaj e, słów e, na ten moment, ale pośpiech rodzi błędy. Natomiast kiedy trochę spowolnimy, nasza praca może być pozbawiona błędów, bardziej przemyślana, może troszkę doskonalsza, a wtedy śmiech, uśmiech na twarzy przychodzi naturalnie, bo, zdał, bo dałem radę. I może wtedy zobaczyć, jak jeszcze inni żyją, może zobaczyć, że można milej żyć. Popatrzcie na ludzi wokół siebie, nie na tych, którzy ganiają za czymś, tylko ci, którzy są w stanie cieszyć się małymi rzeczami w ogródku, na działce, w swoim domku, w mieszkaniu, z rodziną, z przyjacielem, przyjaciółką, z partnerem, partnerką. Gdziekolwiek, jakkolwiek, byle znaleźć tę małą iskrę cieszącą oko, ducha, cokolwiek. Żeby nam się te kąciki podniosły. Zauważcie, że wielu ludzi jest takich wokół was, których którym kąciki ust obniżają się. To są ludzie, którzy są niezadowoleni z życia. Nie dopuśćcie do tego, żebyście wy mieli taką, takie zmarszczki mimiczne. Nie, nic mi się nie chce, wszystko jest złe. Co jeszcze może nas rozśmieszyć? Miłe chwile. I te z historii. Czyli na przykład wywołajcie wspomnienia, miłe wspomnienia u domowników. Można raz w tygodniu ustalić, może nie przy ognisku domowym, ale przy jakiejś fajnej herbacie, czy kawie, czy jakimś cieście domowym, sprowokować cotygodniowe wspominanie z przeszłości i wtedy młodsi słuchają, starsi wspominają i rodzi się nowa świecka tradycja, gdzie człowiek kącikami ust się uśmiecha, bo przypomina sobie coś jeszcze fajnie, fajnego, co już nie daje się do opowieści, ale przychodzą te wspomnienia. E, Możecie też w ramach takiego uśmiechania się ze swojej młodości pokazać ludziom, gdzie żyliście, gdzie się bawiliście. E, Może plac zabaw jeszcze istnieje, może jest zmodernizowany, może istnieje jeszcze drzewo, na które wchodziliście, czy drzewa, może nie istnieją garaże, na które wchodziliście na dachy i się ganialiście po nich. Wszystko, co mówię, jest w moim przypadku jeszcze istniejącym miejscem, gdzie przechodząc obok, wspominki dosłownie za każdym razem powodują, że uśmiecham się do siebie samego i przypominam, jak to było właśnie. Możecie też tworzyć pamiętnik rodzinny ze swoimi latoroślami, opisując miłe, zaskakujące, ciekawe, wesołe zdarzenia z waszego życia. I uśmiech się pojawi.
Co jeszcze można zrobić? Proszę Państwa, uśmiech powinien sprowokować, do uśmiechu powinien sprowokować Was taki fakt, że kiedyś coś fajnego się w Waszym życiu działo. Może kontynuować to, czyli uśmiech powinna sprowokować kontynuacja jakiegoś zajęcia, hobby, czy to śpiewania, czy to grania, czy to majsterkowania, czy robienia na drutach, czy robienie jeszcze czegoś innego, co Wam może przyjść do głowy. I możecie być wtedy z tego dumni. Duma, czyli uśmiech na twarzy. Można się tym pochwalić domownikom, przyjaciołom. Dlaczego nie? Będą zaskoczeni, że coś jeszcze w życiu potraficie robić, o czym nie było wiadomo. Albo nauczcie się czegoś. Jeżeli człowiek, nawet dorosły, bardzo dorosły, uczy się nowej rzeczy i po kolei, powoli przychodzą jakieś osiągnięcia, jakieś etapy na tej drodze rozwoju, to też przywołuje to uśmiech. Można być z siebie zadowolonym. Zobaczcie, że niekoniecznie trzeba przywoływać to, co już było. Można albo się uczyć samemu, albo jeszcze kogoś uczyć i mieć z tego zadowolenie. To są takie małe iskierki zadowolenia, które e, mogą w was wystąpić, a które do tej pory gdzieś tam się ukrywały, czy albo w ogóle nie występowały, bo nie wiedzieliście, że tak można. Proszę Państwa, co jeszcze można zamienić na śmiech? Porażki. Dobrze jest się nauczyć, że ze swoich porażek trzeba się umieć śmiać. Nie do rozpuku, nie wyśmiewać samego siebie, tylko po prostu zareagować w ten sposób. Zobaczcie, jak to jest z małymi dziećmi. Wtedy, kiedy człowiek użala się nad maluchem, bo rozbił sobie kolano, czy uderzył się w głowę, o, jak się czujesz, oj, w ogóle, to dziecko idzie w ten sam kierunek reakcji i oczywiście tak, boli wszystko i tak dalej. Natomiast wtedy, kiedy rodzice świadomi rozwiewają te czarne yy, reakcje, że tak powiem, o zabola, e, zabolało, spokojnie, ale tu jest coś innego, zobacz i tak dalej. Zajmują dziecko i pokazują, że roztkliwianie się nad swoim mini bólem, mini porażką nie ma sensu, można inaczej to rozegrać. Może w ten sposób swoje porażki zamieniajcie na uśmiech. Do tego jest lustro potrzebne. Jeżeli coś wam się podziało, rozmazaliście się, gdzieś tam coś z włosami, plama, yy, rozpięty rozporek i tak dalej i, i wielu ludzi wokół, to idę sobie na bok i myślę, <laughs> fajnie musiałem wyglądać, no trudno, no. Zapomniałem o tym, nie zauważyłem tego, tu nitka, tam plama, no bywa. Inni też tak mają. Warto z siebie się trochę pośmiać, bo czy się człowiek potknął, czy zaplątał, to jest tylko chwila. Można też cieszyć się z porażki, jakby kogoś innego, ale wtedy uśmiechnąć się i pójść dalej. Pamiętajcie, że porażki widzimy lokalnie, że tak powiem, marginalnie, okresowo. Te porażki nie ciągną się w nieskończoność. Obojętnie, czy są u nas, czy kogoś innego. Wystarczy zareagować, mm, spokojnie. Idę dalej. I uśmiech jest. Nie trzeba się wtedy e, bać tego, że będzie to tematem dnia. A jeżeli nawet jest, to co? No co? No chodził nauczyciel cały czas w plamie z, na plecach i nie wiedział o tym. No nie wiedział, bo jest na plecach. Jak mi dzieci, dzieci mówią, proszę pana, ma pan kredę na plecach. Ja mówię, no bo jestem nauczycielem. I już załatwiona sprawa. Nawet cieszę się z tego, <laughs> bo nie muszę się tłumaczyć. Wszystko widać od razu. Jak wychodzę ze szkoły, to od razu wiadomo, że jestem nauczycielem, mam spodnie białe. Chociaż normalnie były granatowe albo czarne. Proszę Państwa, co jeszcze uśmiech może sprowokować? Zachęcam do bycia bezinteresownym. Do tego, żeby albo coś komuś dawać, coś robić bezinteresownie, pomagać, yy, można wpłacać gdzieś jakiś pieniądz, cokolwiek, co spowoduje, że czujecie się potrzebni anonimowi, ale potrzebni. Yy, Nie przeliczajcie tych strat później, bo wydaliście pieniądze i nie wiecie, co się z tym dzieje. Po to człowiek zarabia pieniądze, żeby je wydać. Jeżeli możecie coś od siebie dać, to po to umiecie coś zrobić, żeby komuś również móc coś jakoś wspomóc tego drugiego człowieka swoją robotą. Jeżeli możecie nawet poradzić, poradźcie. Nie liczcie na zapłatę. To też jest taki wewnętrzny impuls do zadowolenia, że człowiek coś potrafi. I ten altruizm, bezinteresowność, chęć po prostu działania przynosi skutek właśnie zadowolenia, rozśmieszenia się, bo rzeczywiście w życiu wcale nie jest tak strasznie, że każdy sam sobie. Pomagamy i mnie pomagają, i ja innym pomagam. I nawet jeżeli jest to bezinteresowne i, bez, i anonimowe, bez nazwiska, jednym słowem, to tym bardziej mnie to cieszy. Bo, bo ludzi stać, po prostu bo ludzi stać. Proszę Państwa, i na końcu to, co yy, myśleli, myśleliście może, że będzie na początku, to rozśmieszacze. Yy, nie można zapominać o tym, co nas w życiu yy, rozśmiesza, czyli na przykład dany rodzaj kawałów, dowcipów, czy yy, filmów, yy, czy chodzenie do teatru na komedię, yy, czy na stand-upy, cokolwiek, ale z tego też nie wolno rezygnować, yy, ponieważ to jest bardzo charakterystyczne dla nas. Oprócz tego oczywiście możecie sięgnąć po stare zdjęcia, swoje nagusieńkie zdjęcia sprzed kilkudziesięciu lat i zobaczycie, jak Wasza rodzina się na to zapatruje, a poza tym wasze, wasze latorośle też mają takie na pewno zdjęcia. Pokazać im, niech się nauczą śmiać z siebie. A nie, że tylko się wstydzą, że kiedyś byli tacy tak uczesani i tak ubrani i w ogóle. Albo rozebrani. <laughs> E, można też e, spotykać się z ciekawymi ludźmi i pamiętajcie tutaj o ludziach toksycznych. Jeżeli chcecie się śmiać z życia, cieszyć się z tego, co się wokół was dzieje, e, niekoniecznie dlatego, że jest wam bardzo dobrze w ogóle w życiu, tylko znajdować takie małe chwile radości, to spotykajcie się z tymi ludźmi, którzy nie sprowokują was do bycia smutnym, tylko właśnie do tego, żeby miłe rzeczy powspominać, ciekawie poopowiadać, mieć wspólny język. To już jest zadowolenie. Proszę Państwa, w wakacje macie do tego na to czas, w okresie urlopowym macie na to czas, żeby sprowokować się do uśmiechania, bo zostanie Wam to na te słodne dni jesienne, na zimne dni zimowe, a wtedy, jak znalazł będzie umiejętność, śmiej się z siebie, człowieku. Tym sposobem dziękuję Wam za dzisiaj i zapraszam na następną pogadankę.